Mamy na pewno pojawiające się coraz częściej informacje o problemach, jakie mają firmy wykonawcze na placach budów. Póki co te najgorsze konsekwencje dotknęły inwestycji realizowanych przez włoską firmę Salini. Rzeczywiście można postawić taką tezę, że te firmy, które w Polsce nie były w poprzednich dwudziestu trzydziestu latach obecne, mocniej niż Strabag, niż Budimex będą mieć problemy ze zdwojoną siłą, dlatego że nie dysponowały tutaj właściwie żadnym potencjałem ani technicznym, ani ludzkim, więc pojawiające się problemy finansowe na pewno będą dla nich większym problemem i wolą oni opuścić nasz kraj, nawet płacąc jakieś kary, które oczywiście będą zapewne po procesach sądowych, niż dopłacać do tego interesu. No to jest problem, który oczywiście dotyka wszystkich. To jest problem, o którym przez cały rok dwa tysiące osiemnasty rozmawialiśmy. Problem o tytule Waloryzacja kontraktów wstecznych, tych rozdawanych w latach dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty, ponieważ niewiele się działo w inwestycjach, no to to jest naturalna kolej rzeczy, że spadają ceny materiałów, spadają także oferty. Niektórzy oczywiście przestrzelili za bardzo i nawet jak na ówczesne koszty dawali często no, z pogranicza wariactwa finansowego propozycje rzędu pięćdziesiąt procent kosztorysu inwestorskiego, no ale wszyscy mają dzisiaj problem z tamtymi starymi kontraktami. Rząd twardo powiedział, nie będzie waloryzacji zbiorowej. W tej chwili trwają rozmowy na temat takiej szybkiej ścieżki ugód przed sądami, chociaż też pojawiają się jakieś tutaj już hamulce na drodze do takiego rozwiązania. No to niestety wskazuje na to, że takich włoskich przykładów, a pewnie zaraz po Salini będzie przykład innej włoskiej firmy na drodze S pięć. Mamy wypowiedziane kontrakty chociażby na nowym wyjściu S siedem w kierunku Lesznowoli. Dla firmy, która nawet nie skończyła projektu i zezwoleń, będzie niestety, wszystko wskazuje na to, podobny problem jak w okolicach dwa tysiące jedenastego dwa tysiące dwunastego. Dodatkowy problem jest taki, że o ile w przypadku chociażby A jeden obwodnicy Częstochowy, gdzie przystąpimy dosyć szybko do wyboru następnych wykonawców, no wyrzucona firma Salini, ta sama Salini z obwodnicy Marek, to już było rok temu, a wciąż nie ma ogłoszonego przetargu. Pojawia się też takie ryzyko dla firm, że po prostu brakuje pieniędzy do tego, żeby dopłacać do na pewno droższych kontraktów, które będą w procedurach przetargowych zamawiane w tym miejscu, gdzie albo firma zejdzie, albo zbankrutuje, albo zostanie wyrzucona z placu budowy.